Cześć, witajcie, z tej strony Jak Kar i ja was witam na następnym odcinku na moim kanale i lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem. I tak, dzisiaj mamy przygotowane dwa zestawiki. Yy, trzy P z, yy, z pługiem i John Deere z talerzówą. Jak widzicie, też na saldo konta mam sto sześć tysięcy. Yy, to dlatego, że dostałem dotację młodego rolnika, przyszły pieniądze. I co do kombajnu, kombajn jest już kupiony. New Holland został sprzedany, ten kupiony. Ten kombajn wyniósł mnie sto jedenaście tysięcy, więc fajnie. New Hollanda sprzedałem za dziewięćdziesiąt. Udało się, więc wynegocjowałem taką cenę. Więc fajnie. Dobra, dzisiaj kombajn, kombajnikowi dajemy spokój. Może ewentualnie coś tam później. Zobaczymy, jak będzie z czasem. No i w sumie piszcie, co można by kupić sobie. Yy, czy może ciągnik, czy coś. Ciągnik większy by się przydał, żeby to tutaj... No ale za sto tysięcy to ja za dużo nie kupię. Nie no, kupię w sumie. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Sąsiad pozbierał słomę. Więc to już jest zabrane. I tak, dzisiaj kupujemy nowe pole. Tutaj właśnie gdzie ten plac będziemy robić. dwadzieścia osiem tysięcy kupujemy. I pług jest po to właśnie, żeby tutaj tą miedzę przeorać. To jest pług. Jak ogarniemy tą miedzę i zjedziemy na gospodarstwo, to wam powiem też najbliższe plany, jakie bym chciał czynić. O, dobra. Już sobie dobra, to mogę orać. Ładnie. Tutaj mamy taki zagajnik, on zostanie. Fajnie będzie to wyglądało, jak będzie trzeba coś ominąć.
I tutaj też będziemy właśnie ten, ten plac robić. E, tak gadałem z gminą, jak to by tam wyglądało, czy by mnie wspomogli w tym, w tym przedsięwzięciu. I powiedzieli, że spoko, pokryją siedemdziesiąt pięć procent kosztów, nie? Więc tylko teren muszę... Oni zrobią coś takiego, że ja kupuję, kupiłem ten teren i on im odsprzedaję ten kawałek i oni dają siedemdziesiąt pięć procent, ja daję resztę, betonujemy wszystko, tu ogarniamy, więc spoko. Więc siedemdziesiąt pięć procent i jeszcze dostanę od nich pieniądze za właśnie ten teren, nie? Czyli ten teren będzie gminny. Myślę, że spoko. Myślę, że spoko i teraz no to pewnie z cztery tysiące wyciągnę. Z cztery pięć myślę. Dobra, tutaj podnosimy. Będzie ogarnięte. Zobaczymy w sumie, co to też będzie zasiewu zaraz. Dobra. Tu jest ugór zboża, a tutaj to jest zboża zboża, ok. Będzie trzeba to wyrównać, ten płodozmian. Czyli tak, ugór yy, zboża.
Rzepak jeden dwadzieścia. O. Fajnie, a po... O, ja co ja zrobię? A tu jakbyśmy dali zboża, zboża i rzepak jeden dwadzieścia. No i epicko, tutaj leci rzepak. Tu leci rzepak, bo tu będzie jeden dwadzieścia rzepak i tu będzie jeden dwadzieścia rzepak. Więc spoko. Jak ktoś nie wie, co to jest płodozmian, to jego problem, że tak powiem. W internecie, na YouTubie jest yy, dużo poradników, więc jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, co to jest ten płodozmian i tak dalej, i tak dalej, to poszukajcie sobie na YouTubie. Ja też z YouTube'a ogarniałem, bo na początku nie ogarniałem, jak to działa w farmingu. Więc na spokojnie. Dobra. Dziesiątka sobie już odpocznie. No, lecimy z tematem. I tak, co do planów, będę chciał wyburzyć ten budynek, bo poza tym, że tutaj stoi rozsiewacz i zestaw uprawowo-siewny, to nic tu się, tu nic nie stoi. Tu jest mały przejazd, tutaj po drugiej stronie jest mały przejazd, więc ten budynek zostanie sprzed-, sprzedany, zburzony i postawię najprawdopodobniej wiatę, taką metalową. I co dalej? Tutaj ten żywopłot zostanie prawdopodobnie wyrzucony i będzie płot normalnie. Płot będzie szedł tędy, tak jak idzie ży-, żywopłot, tu nie będzie tego budynku, więc na spokojnie przejdziemy. Tutaj brama jakaś duża do wjazdu kombajnem. Tam tutaj też będzie jakaś brama mniejsza chyba. Zobaczymy. No i ten płot myślę, że gdzieś tutaj i wtedy tutaj do, do ogrodzenia od, od owiec, nie? Więc jakoś to będzie tak wyglądało. <clears throat> Więc w niedługim czasie będziemy zaczynać tutaj znowu rozpierdziel na gospodarstwie. No ale trzeba się rozwijać, przyszły pieniądze to. Najbardziej teraz mi zależy na, yy, na zburzeniu tego budynku, nie? No bo yy, up-, zestaw uprawowo-siewny mogę włożyć tam do garażu, gdzie Władek stoi. Więc to luz. Siewkę tak samo. Jak na razie oczywiście. A później jak będzie wiata, no to wtedy się wszystko fajnie do tej wiaty pochowa i będzie spoko, nie?
Więc takie plany na, na teraz. Może teraz tej wiaty nie będę sta- nie stawiał od razu. Myślę, że tak na wiosnę tą wiatę można by postawić. Będą pieniądze ze sprzedaży zbóż i tak dalej. To wtedy postawimy tą wiatę. No bo teraz chcę te pieniądze yy, przeznaczyć na właśnie zakup ciągnika nowego. Jakiejś maszyny do niej od razu, nie? Do niego, do niej, nie, nieważne. Więc ciągnik będzie kupowany od razu. Tu już widzę, jest stależowany. Sobie stależujemy tylko tutaj yy, naszą część. Tą orkę też tu od razu stależujemy, żeby, żeby nie musieć bronami przyjeżdżać. Bo John Deere to lata z tą talerzówą. Powinien tutaj bronami przyjechać. To przebranować tą orkę. Ale talerzówka sobie też jak najbardziej radzi. No i właśnie mm, jak będę chciał kupować teraz nowy ciągnik, to jeden ciągnik będę chciał sprzedać. I teraz pytanie do Was. Czy mam sprzedać trzy P K? Tylko że tam jest tu. Ale tura też mogę wrzucić tutaj do, do John Deere'ka. Ale w sumie do Władka też mogę chyba wrzucić. W sumie tu mam nawet tą, nie? Już założoną. Do, do mocowania tura. Więc tu byłoby mniejsze koszty. W sumie tu nie byłoby żadnych kosztów, żeby tura założyć. <clears throat> Rano jest i nagrywam dopiero tak. Głos kuźwa, nie wiem, co się dzieje. Albo po prostu sprzedać Władka, nie? Ale ja bym był chyba bardziej za sprzedażą sześćdziesiątki. I wtedy wiesz, John Deere by przejął wszystkie obowiązki sześćdziesiątki. Razem z turem wszystko.
I przyszedłby nowy ciągnik też. No ja myślę, że sprzedamy sobie sześćdziesiątkę i wtedy kupimy nowy ciągnik. Może jakiś się uda z turem? Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Przypominam, że jeszcze mamy kredyt. Ile tego kredytu tu mieliśmy? trzydzieści pięć tysięcy mamy tego kredytu. Więc może byśmy to sprze-, yy, ten, spłacili. Chociaż nie, dobra, teraz nie będę spłacał. Spłacę po, po sprzedażu, po sprzedaży tych zbóż na, na wiosnę. Wtedy spłacimy. No trochę stracę za odsetki, ale to tam akurat nie ma, nie ma najmniejszej tragedii. No trzeba, powie-, trzeba powiększać ten areał, bo kombajn nie ma co robić w żniwa. Nie, nie ma co robić, niestety. Tu mam dwa odcinki skoszone. Dlatego muszę też robić nie żniwa przez dwa odcinki, no bo dwa odcinki mam żniwa zrobione tak na luzie. W następnym odcinku może rzepak byśmy już zaczęli siać. Myślę, że tu jest takie duże pole, że więcej rzepaku siać nie będziemy. Wtedy musiałbym dzień przewinąć, ale to myślę, że nie ma problemu. Bo trzeciego dnia można kosić jeszcze przecież. No właśnie, trzeciego dnia jeszcze można kosić wszystko. Pszenica, jęczmień, owies i tak dalej. No a rzepak można siać tylko trzeciego dnia. Ej, rzepak potrzebuje dwadzieścia. Nie ma temperatury, bo jest dziewiętnaście. A temperatura z roślinką u góry to jest właśnie ta temperatura, która jest wymagana do, do siewu, nie? Ale tam jeden stopień to nie robi, nie robi wielkiej różnicy.
No ale może tego trzeciego dnia lata skoczy dwadzieścia. Bo to jest temperatura ziemi, nie? Jaka jest. Może byśmy sobie jeszcze pojechali? Idę wymłócić ten jęczmień, co został, jedno pole. Będzie pięć minut roboty. Jo, ja to sobie pojadę ogarnąć. Więc John Deere niech se tu stoi. My bierzemy kombajn. Spróbuję z wózkiem wyjechać. Jak wjechałem, to i muszę wyjechać. Jak nie będzie tego budynku, to się będzie o wiele lepiej manewrować. Nie będę musiał przez całe gospodarstwo przejeżdżać. Tylko sobie właśnie tutaj o tą drogą wyjadę. Dobra. Lecimy. E, mam już piętnaście ton tego jęczmienia. Tutaj myślę, że też będzie koło pięciu, więc dwadzieścia ton jęczmienia. Nie no, pięć może przesadziłem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Ja się zaraz zastanawiam, gdzie ja się tu rozłożę teraz. Może tutaj, w tej łączce bym się rozłożył. Gdzieś tu jest człowieku. Manewruj. O! Nie ja. O, dobra. Tutaj się rozłożymy. Tam nie będzie chyba gdzie. Tu mam miejsce, to podjadę, jak się podjechać powinno. O. Ale wózek to zostaw, co? O, dziękuję.
Dobra. Rozkładamy. Jedziemy kosić na sieczkę. Sąsiad już więcej słomy nie potrzebuje, bo tam jeszcze od kogoś brał. Lecimy na sieczkę. Znaczy, ten kombajn tak mocno nie rozwala tej sieczki. On tylko tak się za siebie sypie. Nie sypie na szerokość headera. Ale nie musi. Się i tak w ziemi wszystko wymiesza. Tak jak mówiłem, tutaj jest trzy minuty, pięć minut koszenie. Zrobione. Nie, no na raz tego niestety nie wezmę. Ale będzie trzeba kupić tutaj to pole za słupem. Kiedyś, w najbliższym czasie w sumie bym kupił. Tutaj powiększył te pole. No tutaj to pole to jest akurat takie, że na łąkę w sumie bym nie przerobił. Już nie jest głupi pomysł. Już w sumie łąki teraz nie potrzebujemy, bo jeszcze tych, yy, tych owiec nie mamy aż tak dużo. Zobaczymy. Mam pół zbiornika już. Epicko. cztery tony.
A z takiego pola to fajny, fajny plon. Dobra, cztery i pół tony. Tutaj mamy piętnaście w sumie i też pół tony. No to będzie dwadzieścia ton. dwadzieścia ton. Ja już nie będę przyjeżdżał tutaj sobie przyczepą. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Do następnego, trzymajcie się, cześć. Na razie.